13 marca 2022, Bielawa, punkt dostępu, strefa Sudety. I tutaj w tej strefie Sudety mapka Gór Sowich i prezentacja różnych szczytów w obrębie Gór Sowich, ich skala trudności, lokalne dane miejskie, a po drugiej stronie budynek z okazałą bramą, filarami, na których brama jest osadzona, furtka, posadowiony na lekkim wzgórzu, oświetlonym słońcem, szlaki turystyczne pokazujące lasy państwowe Nadleśnictwo Świdnica, Strzelin, Góry Sowie, pokazująca różne miejsca warte odwiedzenia i średni czas dojścia. Leśny Dworek 445 metrów nad poziomem morza. To jest najprawdopodobniej ten leśny dworek w stanie wymagającym zaopiekowania. Obok pawilon drewniany, kryty papą, okazały świerk przed domem. Miejsce odwiedzin turystycznych okolicznych mieszkańców. Obmurowany kamieniem strumyk, szemrzący i tworzący odpowiedni mikroklimat i nastrój. Liście dębowe, a więc miało być to posadowione w sposób trwały. Brama chyba dobudowana w okresie późniejszym. Widok poprzez balustradę z mostku na strumyk w kierunku Bielawy. Po drugiej stronie wzgórza porośnięte drzewami z płatami śniegu na różnych poziomach, od najniższego do najwyższego, a więc jest tam odpowiednio chłodno, by ten śnieg mógł się przechować. Po drugiej stronie drogi małe oczko wodne zasilane ze strumyka obok.
W miejscu strumyk wpada. Nie ma lodu, ale poniżej już lód ściął wodę. Wkoło dużo, stosunkowo dużo samochodów, gdzieniegdzie jeszcze wolne miejsca. Przyjeżdżają w to miejsce ludzie z różnych regionów i miejscowi, ale widzę też rejestracje wrocławskie, a więc tubylcy, którzy mieszkają czy wyprowadzili się do Wrocławia. A więc miejsce odpowiednie, by przyjechać samochodem i wybrać się w góry na piesze kilkugodzinne wędrówki. O ile pamiętam, to Trzy Buki, Kalenica, Wielka Sowa, no i wiele tego typu innych nieruchomości. Na terenie dworku leśnego miejsce do grillowania. Woda spada dość wartko, także szum strumyka jest taki dość intensywny. Nowo wybudowany most pozwalający wjechać na ogrodzony teren. W głębi fundamenty po budynku lub budynkach, które tu kiedyś stały. Widzę otwór, coś wygląda jak piwnica. No więc również działka lub teren do zagospodarowania. Za budynkiem, pod pozostałościami pod budynku stromo wznoszące się wzgórze porośnięte drzewami, a na posesji dworku leśnego ozdobne nasadzenia. To wygląda chyba jak rododendrony.
Po drugiej stronie drogi nowo wybudowany budynek, a więc jakieś zamierzenie inwestycyjne. A przed nim również gwałtownie spadająca woda, mały próg spowalniający. I tak wygląda najwyższa część Bielawy, gdzie kończą się zabudowania mieszkalne i zaczyna się kompleks leśny ze szlakami turystycznymi. Zapraszam do odwiedzania moich kolejnych odcinków z prezentacji różnych nieruchomości na Dolnym Śląsku. Dziękuję za uwagę.